Bonjour, bonjour, z tej strony Magda i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Art de Vivre – Sztuka życia po francusku. Dzisiaj opowiem o tym, jak wyglądają wakacje Paryżan. Zapraszam! Witam Was w kolejnym odcinku, dzisiaj już ze słonecznego i nawet upalnego Paryża, co wcale nie jest takie pewne, jak widzieliście na otwarciu Olimpiady. No niestety taki deszcz, jak w czasie tego otwarcia, mieliśmy od maja praktycznie cały czas, więc cieszymy się z tego, że w końcu zaświeciło u nas słoneczko. W związku z tym, że nadszedł sierpień, to wszyscy Paryżanie wyjeżdżają na wakacje. I to nie jest tak, że większość Paryżan wyjeżdża w sierpniu, a połowa czy tam 30% w lipcu. Nie. We Francji wygląda to zupełnie inaczej. I zawsze mnie to śmieszy, bo to jest do tego stopnia sierpień to jest miesiąc wakacyjny, że po prostu wszyscy wyjeżdżają na wakacje 1 albo 2 sierpnia. Nawet jeżeli to wypada w środku tygodnia. I na początku to było w ogóle dla mnie mega dziwne, no bo kto wyjeżdża w czwartek na wakacje? No, Paryżanie wyjeżdżają. Także teraz jako zaczął się właśnie ten miesiąc wakacyjny, Paryż powoli pustoszeje, a nawet w sumie już opustoszał troszkę wcześniej, dlatego że w tym roku wyjątkowo Paryżanie wyjechali kilka dni wcześniej ze względu na olimpiadę, żeby się tutaj nie pałętać i żeby już korzystać z wakacji. Aczkolwiek wszystkie te miasteczka w regionie paryskim, której nie dotknęła tak bardzo olimpiada, wyjeżdżają właśnie tego 2 sierpnia. W tym roku wypada to 2 sierpnia, jest to po prostu dzień wyjazdu Paryża na wakacje. O tym, gdzie w ogóle Francuzi jeżdżą na wakacje, już opowiadałam w jednym z odcinków, tutaj podlinkuję. A tutaj wspomnę tylko, że Paryżanie najczęściej wyjeżdżają do Francji, w sensie zostają we Francji na wakacjach, wyjeżdżają zazwyczaj na południe, więc wszyscy po prostu Paryżanie spływają na południe Francji. Zazwyczaj jest to Lazurowe Wybrzeże oczywiście, ale też dużo ludzi, którzy może niekoniecznie samych Paryżan, ale dużo Francuzów, którzy mieszkają właśnie niżej tam trochę, na południu, wyjeżdżają, przyjeżdżają tutaj do góry, do Normandii, do Bretanii, no i oczywiście Paryżanie również się tam wybierają, też okolice Bordeaux, La Rochelle, Biarritz i tak dalej. Więc jakby no rozkładają się po tej Francji. Czasami wyjeżdżają również do Hiszpanii czy Portugalii, bo no jest to taka tańsza opcja niż Francja. I w ogóle Francuzi uwielbiają kampingi i właśnie wyjeżdżają dużo na kampingi. Te kampingi to są takie miejsca, gdzie po prostu najczęściej wynajmuje się taki mobile home i jest się na ośrodku, gdzie są baseny, gdzie są różne zabawy dla dzieci, gdzie są wieczorki z różnymi pokazami i tak dalej. No ale trzeba samemu gotować. Nie ma zazwyczaj jedzenia. Czasami są restauracje, ale to też zależy od kampingu. Te restauracje nie zawsze są jakieś takie super, super wyposażone. Do tych kampingów zazwyczaj jeździ się samochodem, więc jakby odchodzą tutaj koszta biletów lotniczych, więc jest to taka opcja troszkę tańsza. No a Francuzi sobie bardzo cenią takie kampingi i teraz jest nawet taki program w telewizji, gdzie podążają, tylko sprawdzają różne kampingi, biznes kampingów i w ogóle ludzi, którzy albo podróżują camping carem, czyli no, takim samochodem kempingowym i po prostu no, to jest bardzo na topie teraz. Dużo ludzi też buduje takie auta ze swoich vanów, kupują vany albo jakieś tam samochody i sami budują sobie, przerabiają je na takie samochody, żeby można było w nich spać. Także no, to jest teraz bardzo na topie i Francuzi dużo jeżdżą na takie kampingi. Ale ja w ogóle chciałam opowiedzieć troszkę więcej o tych wakacjach Francuzów, w sensie o samym Paryżu wakacyjnym, dlatego że sierpień w Paryżu to jest mój ulubiony czas. Oczywiście teraz mamy olimpiadę, więc wygląda to troszkę inaczej, ale normalnie bardzo polecam przylecieć w sierpniu do Paryża, jeżeli oczywiście nie chcecie jechać nad morze, no bo wiadomo, może być w Paryżu gorąco, więc no niekoniecznie może to być takie przyjemne miasto do zwiedzania, ale jest puste, jest dużo łatwiej się po nim poruszać, dlatego że no nie ma takich tłoków w metrze. Paryżanie nie jeżdżą do pracy, tak? Nie ma ich właściwie. Są jedynie turyści, więc no okej, jest rzeczywiście trochę ludzi, trochę turystów w takich turystycznych miejscach, ale no, nie ma na drogach takich korków. Jest dużo łatwiej zaparkować samochód, dużo łatwiej się poruszać po metrze. Restauracje również są trochę bardziej puste.
więc można również łatwiej się dostać do niektórych miejsc. Ja miałam, pamiętam kiedyś na taki rooftop chciałam się wybrać i nigdy mi się nie udało, bo zawsze jak tam szłam, to po prostu była kilometrowa kolejka, a w sierpniu bez problemu mogłam sobie wejść na rooftop bez żadnej kolejki nawet, dlatego że po prostu Paryżanie wyjechali i no, takie miejsca się bardzo pustoszeją. Ale co się z tym wiąże, to również to, że skoro Paryżanie wyjeżdżają na wakacje, to również wiele miejsc jest zamkniętych. I teraz na przykład mamy boulangerie, czy różnego rodzaju takie mniejsze sklepiki, fryzjerzy, czy no jakiekolwiek takie mniejsze miejsca, w sensie no nie supermarkety, bo supermarketów nie zamkną, ale takie właśnie małe sklepy. No dzisiaj też byłam w boulangerie, to widziałam, że już od 3 jest zamknięte, więc no po prostu wszystko jest zamykane z takich mniejszych miejsc i jest z tego względu ciężko na przykład pójść do fryzjera, czy nawet kupić bagietkę, <laughs> dlatego że no, te miejsca są bardzo opustoszałe. I jakby wszyscy to rozumieją, nie jest to nic nadzwyczajnego. Każdy wie, że w sierpniu nie można za wiele załatwić ani ze spraw administracyjnych, ani właśnie jakieś tam beauty, dlatego że no jest to normalne, każdy to docenia, że przez cały rok się pracuje i no, trzeba sobie po prostu odpocząć i wziąć urlop, więc jest to całkiem normalne dla Francuzów, że w sierpniu nie trzeba pracować, że można wyjechać sobie na 2-3 tygodniowy urlop. Nawet jeżeli ktoś no, niekoniecznie wyjeżdża na cały ten okres, to i tak jest taka po prostu kultura tego odłączenia się od pracy, odseparowania się, odpoczęcia właśnie od pracy, wypoczęcia takiego mentalnego. Więc jest to bardzo fajnie, bo można się właśnie całkowicie odłączyć i wraca się dzięki temu od września do pracy z taką nową energią i wtedy rzeczywiście zaczynają się dopiero dziać rzeczy w pracy, tak, bo jeżeli już jest już maj, czerwiec, to już tak każdy myśli o wakacjach, już tak wiele się nie dzieje i tak dalej. A natomiast ta końcówka sierpnia, to tak każdy powoli wraca w tym ostatnim tygodniu sierpnia, zazwyczaj się już wraca do pracy, powoli się zaczyna tą pracę, a później od września naprawdę się z taką pełną energią wraca do pracy, wszystkie projekty są zaczynane, to jest w ogóle tak zwane la rentrée, czyli po prostu powrót, wielki powrót Paryżan i Francuzów do pracy, więc wtedy Zaczynają się dziać rzeczy i dopiero to jest taki jakby początek, taki nowy początek, początek nowego roku szkolnego, początek pracy, te właśnie powroty po wakacjach. Więc jest to bardzo ciekawa kultura, jeśli chodzi o tutaj Francję. Ja chciałam się podzielić z Wami tymi informacjami, dlatego że było to dla mnie naprawdę bardzo śmieszne, że tak to wygląda, że po prostu wszyscy tego samego dnia wyjeżdżają. U mnie w żłobku mojego syna pytano się mnie, czy 2 sierpnia w piątek mój syn przychodzi do żłobka, bo większość dzieci nie przychodzi, bo wyjeżdża na wakacje. I było pytanie, że okej, jeżeli przychodzi, no to o której go odbiorę? Już musiałam podać tą informację kilka dni wcześniej, no bo to jest okres wyjazdu na wakacje, więc no nie może być do samego końca, do zamknięcia żłobka, no bo tam dziewczyny już chcą sobie wyjść, opiekunki, pakować się na wakacje albo w ogóle już wyjeżdżać na wakacje, więc no, żebyśmy też zrozumieli, że chcą zamknąć wcześniej niż tam chyba dopiero o 19 normalnie zamykany żłobek. Także tak to wygląda we Francji. Ja jestem ciekawa, czy w innych krajach też tak jest. Wydaje mi się, że chyba we Włoszech, w Hiszpanii również jest taki popularny to okres wyjazdu na wakacje właśnie w sierpniu. Wiem, że dużo fabryk jest zamkniętych. Ciekawa jestem, jakie są Wasze odczucia w tym temacie, tam gdzie mieszkacie. Dawajcie znać w komentarzach i zapraszam Was do słuchania nowych odcinków mojego podcastu. Zawsze możecie mnie znaleźć na Spotify i na Apple Podcast oraz na YouTubie World by Magda. I zapraszam do subskrypcji i do słuchania kolejnych odcinków. Do zobaczenia.